A jak ty potem wyjdziesz stamtąd, pomyślałeś?
No patrz, co za debil. No nie wiem, jak on wyjdzie. Ja jestem tego ciekawy.
W sumie.
Spokojnie, spokojnie. O, kierowniku, weź to, weź to, weź to.
Będziesz musiał mu pomóc chyba.
Teraz weź to.
Chodzę jak maszyna, chcę to iść. Ta druga w głowie tylko co weekend fix. Te szare bloki nauczyły młode piersi, ale nie te. Trzymam ci przy stronie broń.
A stół to co, sam się wyczyści?
Człowieku, kazałeś mi czyścić rower.
No dobra, ale co ja mam na takim stole film odprawiać?
No ale to ja nie mam czasu, no sobie sam sobie to wyczyść.
Ej, wypadł tą szmatą. No stół jest brudny.
No sobie sam sobie wyczyść. To co ja mam czyścić?
Ja mam na takim stole film robić?
No dobrze, no już, nagrywaj.
No to czyść stół.
Dobra, nagrywaj już. Już czyszczę, tak? Zadowolony?
Dzień dobry, drodzy Państwo. W dzisiejszym odcinku powiesimy sobie tego użytkownika na ścianie prestiżu. A jeżeli Ty chcesz znaleźć się na ścianie prestiżu, to kliknij taki sam czerwony przycisk, który znajduje się na moim palcu tam na dole oraz dowolnie skomentuj dowolny film.
A co dzisiaj robimy?
Dzisiaj zrobimy sobie jazdę na rowerze, a raczej niemożliwość zejścia z tego roweru.
Co?
Spędzę dzisiaj 24 godziny na rowerze, a jeżeli będę miał dosyć, to zwyczajnie pójdę z tym rowerem spać.
Z rowerem, na rowerze.
Tak, żeby po prostu spędzić na nim 24 godziny.
A to nie jest przypadkiem jakiś składak zwykły?
No to jest zwykły składak, którego używałem już w jednym z poprzednich filmów. Jeżeli oglądacie, to zapewne już dobrze znacie ten rower, ale ten film będzie wyglądał w taki sposób, że zapewne pojeździmy sobie tym rowerem w jakieś śmieszne miejsca, gdzie nigdy by się nikt nie spodziewał roweru, a później, jeżeli już będę miał dosyć siedzenia i siodełko będzie mi się wrzynało, no to pójdę z tym rowerem po prostu spać, żeby dopiąć
Czekaj. No dobra, jest 16 godzina, nie?
te 24 godziny, także myślę, że challenge jest jak najbardziej do wykonania.
To...
Zobacz, tą paczkę, co zamówiłeś, nie?
No.
Okulary Gucci. Rozwaliły się.
Co jest do cholery?
No okulary Gucci się rozwaliły.
O kurde, chyba jest złama.
No.
Dobra, nieważne.
Dobrze, to w takim razie, drodzy Państwo, ja zaczynam swój challenge. Tu jest brudny, bo po nim przechodziłem, wyczyść go. I tak właśnie spędzę sobie 24 godziny na tym rowerze.
To co, zaczynamy?
Zaczynamy, zapraszam.
No Marek, dawaj no. Chciałeś. Co robisz? O, widzę, że twardy zawodnik. Serio nie będziesz schodzić z tego roweru w ogóle?
Nie, to nie jest żadna filozofia.
Czy ja wiem?
Kurde. Wyrywa się, nie można go utrzymać.
Ty Marek, ale to ja mam bardziej przesrane w tym filmie. Przecież to ja mam za tobą chodzić przez 24 godziny, tak?
No to wychodzi na to, że... Uch, cholera.
Że co?
Ale on ma moc, to jest prawdziwy rower. Wielki rower Kruszwila. Zróbmy coś fajnego.
No to chodź, do sklepu wjedziemy.
No do sklepu, a gdzie indziej? Wyobrażasz to sobie? Znaczy, ty wiesz, co się będzie działo, oni jeszcze nie.
Ale ja mam za tobą iść do sklepu?
Jak chcesz, to możesz pojechać samochodem. Rób sobie co chcesz, człowieku. Ja po prostu robię swój challenge.
No nie, no będę szedł za tobą, ale wiesz, że ja się wykończę bardziej niż ty.
Czemu?
No a jak to czemu? Przecież ja muszę z buta chodzić, a ty co?
Na to samo wychodzi. No też muszę pedałować przecież.
No dobra, no to chodź.
No to chodź.
Znaczy ty jedź.
Mogę sobie iść jak chcę, no po prostu muszę...
No co za debil, no Marek, no jedź po prostu, jedź.
Ale ty jesteś łbem, o co ci chodzi? Ja po prostu muszę 24...
Po prostu o to, że ja będę zmęczony, tak? A ty zawsze chcesz...
No dobra, to ja też mogę iść. Zamknij pysk. Co, nie mogę iść 2-4 na rowerze, a nie 2-4 jadę na rowerze. No umiesz czytać, czy nie umiesz czytać?
No umiem czytać, tylko dlaczego ty masz łatwiejszy challenge ode mnie?
Gdzie ja mam łatwiej? Jeszcze mogę też iść. No.
No to idź.
No to idę.
No to idź.
Se pojadę.
No i co, oszukujesz? No idź! No i co?
Ty oszuście zasrany! Ja nie będę za tobą biegać! Co jest?
Taksi!
Jaka taksy? Przecież to jest służący. A co ty robisz? Ale co ty robisz?
Wsiadam do taksówki! Co mam robić?
Bo się nie zmieścisz, debilu!
Jedź!
No powaliło cię, Marek! I co, i tak będziesz oszukiwać?
<laughs>
Tak będziesz oszukiwać?
Jak 2-4 na rowerze, chyba jestem na rowerze, czy nie?
No jesteś, ale przecież to oszustwo!
No właśnie, jestem. Żadne oszustwo.
Jak nie oszustwo?
Siedzę na rowerze. Jedź, służący, zostawiamy go.
No jak ty sobie to wyobrażasz? No co, wy będziecie tak jeździć teraz cały czas?
Dawaj bagażnik. Bagażnik jest jeszcze wolny, zapraszamy.
No to otwórz mi ten bagażnik. No i co? No dobra, to jedź. Ale to jest nienormalne. To jest chore, co robimy, nie?
Nie odzywaj się.
Co?
2-4 na rowerze, 2-4 na rowerze jest. Nieważne jak, ważne, że nie zsiądę. Cześć, że mam tutaj światełko.
Gdzie masz światełko?
No co ma?
No ale po co ci to światełko?
Bo przepisy mówią, że trzeba mieć światło. Tak.
Dobra, w każdym razie po co my tu przyjechaliśmy?
Trzeba mieć kask. Mam kask. Wszystko.
Po co my tu przyjechaliśmy?
No nie, pojeździć sobie po galerii handlowej, bo jeszcze nikt tego nie robił.
Serio, wjedziesz do galerii handlowej rowerem? Ja myślałem, że do sklepu pojedziemy, a nie do galerii handlowej.
Tak, i na samym początku, oprócz tego, że siedzę na tym rowerze 24 godziny, mamy challenge. Wjedź po schodach ruchomych do galerii handlowej challenge, a schody ruchome są takie, wiesz, no chodź po prostu.
Jesteś nienormalny. No dobra, no i ile obstawiasz, że wile nas wywalą?
No, wjedzie, przejedzie się kawałek po piętrze, ochrona wywali, no.
Myślisz?
No, 5 minut daje, no.
5 minut aż?
No myślę. No zastanowię się.
Prawie zszedłeś z tego roweru.
Nie zszedł.
Zszedł, ale trzyma.
No trzyma, no.
Więc 24 nadal się liczy.
Jezu!
No ale w sumie na ruchomych schodach, no to nie ma co się dziwić, nie?
No nie wierzę, że on wjechał, no serio, jesteśmy w galerii.
Ty Marek, tam są takie ruchome, ale płaskie.
Serio, jesteśmy...
To tam pojeździsz sobie potem.
Takiego czegoś to ja się nie spodziewałem, że mnie tak wyrzuci.
No to...
Wiesz, to jest siła.
Marek, zaraz ochrona podejdzie, już.
Gdzie?
No już się gapią u góry, idź proszę cię, jedź proszę, jedź. Jeżeli chcesz, to po prostu jedź.
Ty coś pika, słyszycie? To nie ochrona już? Jakiś alarm?
Gdzie tam? Myślisz, żeby sygnalizowali to na cały sklep?
Myślę, żeby sygnalizowali na cały sklep, bo jesteś nienormalny, jedziesz po galerii handlowej.
Ale chyba nie rzucam się w oczy.
No nie, wcale nie rzucasz się w oczy, idziesz z typem z workiem na głowie i jedziesz na rowerze. No wcale nie rzucasz się w oczy, Marek.
Znaczy, jakby na to nie patrzeć, to jeszcze jestem mały, tak? Także ciężko mnie zauważyć.
On jest normalny?
Nie.
A gdzie ty w ogóle chcesz jechać? Po co my tu wjechaliśmy?
No nie wiem, zobaczyć jak to jest jeździć sobie w galerii handlowej.
Jedziesz na rowerze, tak?
No tak, będziemy testować różne sklepy, może...
A jeszcze do sklepu chcesz wjeżdżać, tak?
Tak, do takiego jakiegoś mniejszego. Może to będzie sklep z ciuchami, może nie. Zobaczymy, co tutaj ciekawego można dostać w tej galerii handlowej.
Ile już jesteśmy? Z 2 minuty?
2 minuty, nie no, nie jesteśmy 2 minuty.
I co? Tak strasznie? Może jakieś triki porobię zaraz.
Triki na rowerze. Jezu Chryste.
Ty to widzisz, co on robi?
No widzę właśnie. Myślisz, że nas wywalą?
No wywalą na 100%.
Czy podejmujemy próbę?
To znaczy?
Jest sklep o nazwie ZARA.
Do Zary chcesz wjechać?
Nie, do ZARA. Tak to się czyta. Może chcesz się ze mną pościgać.
Ale wiesz, że nas stamtąd wywalą. Pamiętasz, że nas ostatnio chcieli wywalić za to, że po prostu...
No dobrze, jedziemy tam, jak powie, żeby wyjść, to ja powiem, przepraszam, nie wiedziałem.
No to wjeżdżaj, no.
<laughs> Chyba nie można, Marek, wjeżdżać na rowerze.
Ty, dobra, dobra, już idziemy. Chodź, z powrotem, chodź.
Uciekaj, Marek!
Marek, chodź, będzie cię gonić.
Uciekaj, póki możesz.
<laughs>
<laughs> Ale przypał.
Cholera, ten rower jest na jakimś zabezpieczeniu. Ja cię kręcę.
Przeciwkradzieżowym? <laughs> Ale przypał, Jezu Chryste. Zaraz ona będzie. Zaraz.
Teraz spróbujemy, jak się jeździ rowerem po schodach ruchomych, ale takich płaskich.
Do jakiegoś innego. No weź tutaj, tutaj, Marek.
Tu masz płaskie.
Ale tutaj jest zjazd, a jak to wjazd?
No to pod górkę wjedziesz jeszcze raz. Ale to jest głupek, ja pierdzielę.
Serio, Marek? Chodź, Marek, z tej galerii, póki nas jeszcze nie wywalili. Ja nie chcę się szarpać z ochroną, serio.
Czy wjedziemy na górę?
No znowu...
Chodźmy je.
Jezu Chryste.
Nie, chodź na parking tu.
Ale tutaj wyrzuca do tyłu.
On chce chyba na siłę, żeby nas ochrona wyrzuciła, czaisz?
Tak mi się wydaje, żeby było fajnie, nie?
Na siłę.
Czy jakieś mandaty.
Nie, po prostu ja chcę odbyć jak największy czas na tym rowerze w tej galerii.
Dopóki nas ochrona nie wywali, tak? Proszę cię, Marek, wyjdźmy już stąd.
Nie ochrona. Dopóki ktokolwiek nie zauważy tego, że jestem na rowerze, tak?
No myślę, że już cała galeria widzi, że jesteś na rowerze.
Przejechaliśmy całą galerię.
Ja się patrzę na niego jak na idiotę, nie?
Nikt się jeszcze nie...
No wiem, że się patrzą jak na idiotę i na mnie też się patrzą przy okazji jak na idiotę, bo jadę z nim. Znaczy jadę, kurde, no idę z nim.
Ochrona, ochrona, patrz.
Gdzie ochrona?
No ochrona, ochrona, widzisz po lewej stronie tam gościu w koszuli. Widzisz? To nie.
Gdzie? No widzę, ale to nie ochrona. Ale ochrona zaraz podejedzie spokojnie. Ja się dziwię, że jeszcze nie podeszli, nie?
Też się dziwię. Chyba że wezwali już jakąś policję czy coś, nie? Ale to nie jest normalne, żeby on tak jeździł rowerem po galerii, nie?
Tu gdzieś jest, ale nie wiem gdzie.
Ja pierdzielę, widziałeś to? Rzucił się na niego, zaraz teraz go wywalą. Halo, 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 halo.
Ty, tam gdzieś dzieci.
Ty, patrz, i nie wyjdzie z tego sklepu, tylko będzie robić przypał, dopóki go ochrona nie wyrzuci.
Oni ci każą wyjść, bo cię wyrzucą.
Aha. Dziwna sprawa.
<laughs> Marek, dawaj, jedź! Jesteś kozak, to jedź go do ochrony.
Co?
Jesteś kozak, to jedź do ochrony.
Do ochrony?
Tylko gościa, no, że cię gonił.
Dawaj, kozaku.
No dobra. Ale... Ja nadal nie rozumiem, czemu nie możemy do sklepu wjechać jakiegoś.
A dlaczego miałbyś wjechać do jakiegoś sklepu?
No bo chciałem zakupy tutaj zrobić, a nie, my cały czas jeździmy po tej galerii handlowej w kółko i co, i nic się nie dzieje.
Ale ganiał cię ten ochroniarz, czemu się nie zatrzymałeś?
Co?
Ganiał cię ten ochroniarz, czemu się...
Nikt mnie nie ganiał, nic mi nie mówił.
No jak nie mówił? Mówił halo, halo, halo.
Dobra, wbijamy do jakiegoś sklepu czy co?
No nie wiem.
No to chodź do sklepu.
Do jakiego?
No nie wiem, do jakiegokolwiek. Byliśmy w Zarze, to nie chcieliście wejść.
Się w głowie kręci, jak on tak jeździ, nie?
No mi też. To dawaj, koło ochrony przejedź. Zrób to, Marek.
Ja stąd wyjeżdżam.
A co? Jesteś obsrany? Pa, obsrał zbroję. Co, ochroniarz idzie?
Nie wiem, no co się tutaj dzieje, no ja nie ogarniam.
Patrzy się i olali, nie? Olali.
No nudno tutaj, jak nie chcecie iść do żadnego sklepu, to chyba stąd uciekamy, co?
No możemy. O, patrz, idzie, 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 idzie ochroniarz do ciebie.
Jezu, nic się nie dzieje. Do mnie?
No do ciebie, na 100%. Pa, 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 pa. Uciekaj, pa. On będzie uciekać. O.
No.
Ja się spróbuję.
Czuje się?
No, dobra, chodź stąd, chodź.
Co się dzieje, Marek? Czemu nie jedziesz?
Bo łańcuch mi spadł.
Jak ci łańcuch spadł?
No nie widać?
No nie widzę. A rzeczywiście. I co teraz?
Nie, coś tam się fajnego dzieje. To chodźmy tam. Słyszysz? Ja jakąś muzykę?
I co on tak ma zamiar...
No może się odpychał, no, jak te rowerki dla dzieci. Cyk, cyk.
Ale musi założyć przecież ten łańcuch. Założysz mu?
Nie no, cały się ubrudzę, no.
Gdzie ty, Marek, jedziesz?
Tam coś się dzieje, dużo ludzi jest, to chodźmy tam.
No ale kurczę, weź sobie ten łańcuch załóż czy coś.
No nie, no nie dam rady. Idziemy tam posłuchać?
No ale Marek, jak tak na rowerze tam wszyscy siedzą. Weź przeszkadzasz.
No nie, no co ty, posłuchamy sobie.
Ja pierdzielę, jaki wstyd. Jaki wstyd, ty to widzisz?
Wieśniak.
<laughs>
Będę cię zawsze kochać przez życie.
Marek, chodź, wstyd!
Jesteś mym przeznaczeniem.
Wstyd!
Będę cię zawsze kochać. Jesteś mym przeznaczeniem.
Chodź.
Jezu Chryste. Czemu on musi zawsze taki wstyd robić?
No ja nie wiem, no ostatnio śpiewał w parku, no. Wstyd.
Masakra. Marek, tam taki wstyd zrobiłeś, każdy się gapił.
Nie no, powiem ci, że fajne piosenki puszczają. To są akurat moje klimaty disco polo, także fajnie sobie czasami wpaść na taki koncert innego artysty z tej samej branży i posłuchać sobie.
<laughs> Ty to słyszysz?
Ty, a wiesz, że już mam nagrane 3 kawałki?
Trzy kawałki masz już nagrane?
No, ale Kubańczyk powiedział, że jeszcze jeden nagram, to mi usunie folder, bo do niczego się nie nadają. To jednak on musi chyba przyjść i mi to pomiksować, tak?
No chyba tak.
No, bo trzy nagrałem. Moim zdaniem są spoko, ale wszyscy mnie krytykują. Znaczy, w dupie mam tych hejterów, ale dobra.
Czemu mi nie puściłeś? Bym ocenił.
Mogę ci puścić później.
Dobra, to mi puścisz.
Jak wrócimy, na rowerze ci puszczę, okej? Tylko przypomnij mi.
Dobra.
Byłeś tu kiedyś?
Nie byłem.
Byłeś tu kiedyś, ty?
Też nie byłem. Ale co?
Co się prujesz do mnie? Problem jakiś?
No co ty, Marek, robisz?
Byliście tutaj czy nie?
No ja byłem, no dobra, przyznaję się, byłem.
No to trzeba było mówić od razu. Ja nie byłem, ale będę.
Serio chcesz wjechać na rowerze? To może chociaż przed.
Człowieku, te filmy tak się nagrywa, bo wiesz, YouTube to jest tak naprawdę całodobowe zajęcie. Nagrywasz, później musisz sprawdzić, czy dobrze ci ten film zmontował kamerzysta, musisz później patrzeć, czy widzom się podoba. Także no, czasami nie ma czasu nawet na jedzenie, dlatego przy okazji można sobie wyjechać do restauracji.
Ale ludzie tu jedzą, Jezu Chryste.
Jesteś pewny?
No nie wiem, nawet wstyd trochę, no Boże, co on robi? Marek.
Można? A na zewnątrz można?
Mówiłem, że wywalą.
No to nie zjemy.
Mówiłem, Marek!
Cholerę, jest mi przykro.
Wyrzucili cię?
Jestem zły teraz, bo mnie nie chcieli do restauracji wpuścić.
Czemu? To bez rowera. Jakiś składak zepsuty.
Żebyś ty zaraz nie był zepsuty.
Weź dzieci nie strasz, Jezu Chryste.
Co za niewychowane dzieci. Widzą, że człowiek zdenerwowany jest, to jeszcze podchodzą. Masakra. Daj mu blura na ryj.
Ewentualnie jakiś McDrive, coś.
Tu? Do tej restauracji, no Jezu Chryste, ja nawet tam nie wchodzę.
Chodzę, bo to wstyd.
Dobra, no to tylko ponagramy go, jak go wypieprzają, bo to jest bez sensu. No patrz, no patrz, no wiedzie, debil, wiedzie. Marek, ja nawet tam nie wchodzę, bo i tak cię wyrzucą, nie?
A jak się wchodzi?
Można.
Mówiłem?
To co, teraz naszym wyzwaniem będzie szukanie restauracji. Fajnie, fajnie.
Nie znajdziemy restauracji, Marku.
Fajnie, że chcesz iść do restauracji, chcesz normalnie kupić posiłek, spożyć go, a oni cię wyrzucają z każdej. Cóż, próbujemy dalej.
No jesteś na rowerze, no.
No wiesz co, chyba wydaje mi się, że przyszłe 2 godziny spędzimy na szukaniu restauracji, w której będę mógł normalnie zjeść.
Jezu Chryste. Marek, ja już nie mam siły, człowieku. Nie będę szukać tej restauracji z tobą.
Ale jaki masz problem?
Idź do McDonalda, mam wypieprzone już to.
Co, a McDonald's?
No McDonald, nie mam siły, Marek. Tu masz McDonalda.
Ale to ja też chcę zjeść.
No to zjesz sobie w McDonaldzie.
A mają tam ryby?
Nie mają ryby w McDonaldzie.
No to nie, no to...
Chociaż mają jakiś fish, coś, fish burger. Mają.
Mają ryby?
Jest, no jest chyba, no.
No mogę spróbować ewentualnie. To co, zamówić jak samochód, tak?
Jak samochód, Marek, idź do tego lokalu, proszę cię już.
A w ogóle ty samochód zostawiłeś na parkingu tam w tej galerii, tak ty?
No ale znowu na mnie strach jest na galerii, no Marek, biegam za tobą pół dnia. Mówiłem, że to dla mnie będzie przesrane, ty się dobrze bawisz, a ja mam przejebane.
Ja się dobrze bawię. <coughs> Kaszel dostałem.
Dobra, jedź. Jak już chcesz robić przypał, już tak mam to w dupie.
Jezu.
Szczerze mówiąc, mam już w dupie, już nawet tą barierę wstydu przekroczyłem, bo już jestem tak zmęczony, że już po prostu chcę to zakończyć.
Ale...
Chcę już po prostu to zakończyć.
Wstyd znika po pół roku bycia youtuberem, drodzy państwo.
Nie, wstyd znika, jak już z tobą się przebywa, człowieku.
No to w sumie też.
Bo ty jesteś takim człowiekiem, że Jezu Chryste.
Dzień dobry. Chcecie coś?
Ja nie.
Ty?
A szejka może jakiegoś.
Nie. Dzień dobry.
Chyba cię nie obsłużą.
<laughs> Nawet tutaj go nie obsłużą.
Dobry.
Niech on już tylko nie wjeżdża, bo go wywalą stamtąd. Mam dosyć.
I co?
No i w dupie cię mają.
I na tym się kończę.
Oj, oj, oj.
Do środka trzeba, tak?
Serio wjedziesz do środka na rowerze?
No nie, no już daj spokój, z kolejnej restauracji nas wywalą, no. Nawet z McDonalda.
Marek, serio? Serio musisz?
No ja chcę tą rybę zamówić. Czy to nie zamawia się tutaj?
Tam się zamawia.
Nie no, tu się zamawia.
Nie no, tu się płaci.
Aha, no tak.
Marek, do tego okienka musisz teraz.
To tam mnie nie obsługują, no to tutaj przyjdź.
Ja już mam dosyć, a ty?
No, przecież jestem wymęczony, no człowieku.
Ile będziemy za nim chodzić jeszcze, no?
Musisz, Marek, proszę cię, chodź, już daj spokój.
Nie.
Już to po prostu to zakończyć, rozumiesz? Miało być 24 na godzinę na rowerze, ale to nie było, był inny układ do cholery.
Spokojnie. Jaki układ był?
No był taki układ, że ja nie będę chodzić z tą kamerą cały czas i ciebie nagrywać, bo to jest nienormalne, Marek.
No to jak chcesz, to możesz sobie pojechać taksówką. Gdzie się widzimy?
No to muszę ciebie cały czas nagrywać, tak? To jaki to ma sens, że ja będę z taksówką jeździć?
Nie no, nie musisz, on może chodzić.
To ty będziesz chodzić?
No ale już mam dosyć, no.
Tylko kwestia tego, czy masz hajs na taksówkę.
No nie mam.
No to mi musi zostać chyba.
Przykro mi, tylko ja mam chyba kartę przy sobie.
Ty, Marek, okienko się otworzyło.
Fish burger, tak? Fish burgera. Fish. Tak. 3.
Ja nie chcę, Marek.
To wszystko.
Ale on zje. O, w końcu coś zje i da nas.
No chociaż tyle, ale znowu wymyśli coś głupszego jeszcze.
No jeszcze żebyśmy...
Ale dziwne, że go obsłużyli, nie?
Znaczy w sumie, no wiesz, nie wjechał do środka, nie? Gdyby wjechał do środka, to by było gorzej, bo na pewno wywalił.
Czemu cię obsłużyli?
Znają mnie. Dobry ziomeczek był w okienku.
Jak go mogą znać? Jak on tutaj nie chodzi? Tak go mogą znać.
No z YouTube'a.
A no tak, no dobra, okej.
Ale ty jesteś głupi, Jezu Chryste.
Proszę poczekać, zamówienia.
Okej.
Czyli co?
Że trzeba czekać na parkingu jakimś. Ile jeszcze mam czekać na to zamówienie?
No nie wiem, 10 minut już czekamy.
No coś koło tego.
To co robisz?
Nie, może w środku trzeba odebrać.
Jak w środku?
No nie wiem.
No nie wiem, czy to dobry pomysł. Serio? Do środka chcesz wjechać? Ja pierdzielę.
Ja na McDrive'ie zamawiałem trzy... Tak.
66. To już chwileczkę, już koleżanka pakuje.
Tutaj poczekać mogę? Dobra.
Ile to zajmie?
Nie, powiedzieli, że już zaraz będzie. To co, wracamy tam?
No nie wiem, jak wolisz. Ale mówię, że poczekasz tutaj, to o cholerę chodzi.
A, no dobra, no to poczekam tutaj.
Masz?
Same drzwi się otwierają. Czemu tam Audi stoi? Przyjechał tutaj?
No przyjechał służący.
Testujemy?
No a co ty chcesz testować? To unboxing McDonalda chcesz robić?
Filet of fish. A gdzie on jest ten cep?
No, odaj mi. Nie wiem, gdzie on poszedł. O, ale to jest gorące.
No to co, na samochodzie testujemy?
Jak na samochodzie?
Także unboxing, w środku mamy... Aha. Widzisz to?
Co?
Widzisz to?
Co widzę?
Ryba.
Przesunięta bułka.
No to co, to masz to.
No ale...
Też przesunięta.
Ta to jest przesunięta ryba.
No i co z tego, że przesunięte?
Dziękuję, drodzy państwo. Zapłaciłem za swój posiłek 30 zł. Tak, tak właśnie, tak właśnie. Człowiek będzie teraz głodny.
No co, zostawiasz to?
Jedziesz za nami, służący?
To ja biorę swoją. Nie no, Jezu Chryste, dosyć mam tego nagrywania. Uff. Jak tak można za wami biegać? Co ty robisz, Marek? Co ty robisz? Normalny jesteś?
Tylko hamulce trzeba trzymać. No inaczej ciężko. Ło! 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 Cholera.
Postradałeś zmysł już totalnie.
Jak tak dalej pójdzie, to salto zrobię.
Może jeszcze do basenu wskocz, kretynie.
Nie.
Marek, też się odbijaj, będziesz tak wysoko latał na nim.
A to nie jest tak łatwo skakać z rowerem.
To może jeszcze do basenu wskoczysz, co?
No a co?
Serio?
Co mi szkodzi?
Ale jak ty chcesz to zrobić? On jest wysoki.
Żeby mi się nie zalały rzeczy?
Ale co, serio chcesz do basenu wskoczyć? No ty już postradałeś zmysły totalnie.
Ale jak on chce to zrobić w ogóle?
Nie mam pojęcia. No jest powalony już, totalnie na głowę mu odbiło.
No ja nie wiem, jak on chce to zrobić, on zaraz basen rozwali.
No trzeba będzie trochę pokombinować.
A może jakby tutaj taką deskę ułożyć? I on by tak wskoczył, nie?
O, no w sumie możesz.
Ale co, wy serio wy mówicie?
No dawaj kamerzysta, chodź, pomożesz mi. No jak chcę.
Ale po co? Jaki to jest sens tego?
No ale jak chcę, to nie wskakuje, no.
Chciałem na plażę jechać, ale nie chce mi się pedałować aż tyle, to korzystam z... Jezu, co ja mam teraz robić?
No nie wiem, co aż zrobić.
Weź mi ogarnij służące jakieś rzeczy, po których będę mógł wjechać.
Ty, a poczekaj. Może to i zobacz. Rozpędzisz się stamtąd i sobie wskoczysz.
Przecież to zleci, to już prędzej tak.
Jak?
No ale teraz, żeby tutaj nie... Dobra, w sumie.
Serio? Nie podjedzie tak.
Przytrzymać mu? Dobra, no stań sobie na to. No stań sobie na to.
Człowieku.
Ci z rowerem pomóc.
Wy nie jesteście normalni, nie?
Dobra, dawaj. Chodź po tym.
Dobra, koło już jest. Ło, ja się kręcę.
No nie, Marek, no. Chodź po tym.
Wy jesteście chorzy. Ale po co wy to robicie? Jaki jest sens tego?
A ja zdejmiesz mi buty jeszcze? Bo nie chcę mieć mokrych.
Po co wy to robicie?
Bo chcę popływać sobie... Czekaj, czekaj, bo muszę stanąć.
No a teraz to już w ogóle nie wejdziesz.
Dobra, już jedno koło jest. Trzymaj.
Czyli co, wskakujesz do basenu tylko i wyłącznie po to, żeby wskoczyć do basenu, tak?
A jak ty potem wyjdziesz stamtąd, pomyślałeś?
No patrz co za debil. No nie wiem, jak on wyjdzie. Ja jestem tego ciekawy.
W sumie.
Spokojnie, spokojnie. O, kierowniku, weź to, weź to, weź to.
Będziesz musiał mu pomóc chyba.
Teraz weź to. Jak to weźmiesz, to jesteśmy w domu. Dobra. Ja kierownicę trzymam w razie czego.
No dawaj, skakuj!
Nie, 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 czekaj, czekaj, spuść mi rower, bo ja po prostu muszę być na rowerze, nie?
Co za kretyn.
Dobra, jestem na rowerze, tak? Jestem, jest szedłem z roweru.
Ej, co będziesz jeździł? Ale co będziesz jeździł teraz, czy co?
A co? Kto Boga temu zabroni? Co tam?
Nie wiem, jesteś nienormalny.
Wow, a tutaj jest coraz głębiej. No, w sumie to jest nudne trochę. To co, spadamy już?
Czyli co, wszedłeś do basenu tylko po to, żeby wejść do basenu, tak?
No.
Lepiej się z tym czujesz?
Czy może po prostu rzucić ten challenge w cholerę?
No nie no, wytrzymaj.
A ile on godzin w ogóle już?
Teoretycznie to musiałbym już iść spać, żeby wytrzymać.
No już o 9 godzin będzie.
2-4 nie ma opcji.
No chyba, że pójdziesz spać.
Nie ma opcji. Do 16 spać?